Ziemniaki, boczek i gruba warstwa na dole sosu z ogórkiem i twarogiem. Sałatka ziemniaczana. Witam serdecznie. Dziś robimy sałatkę, sałatkę ziemniaczaną, ale nie będzie taka normalna sałatka, będzie to taka sałatka troszeczkę na wypasie. Mam tutaj kilogram ziemniaków młodych, mam tutaj cztery ogórki, cztery ogórki małosolne, mamy sezon na nie, więc są małosolne. Mamy tutaj e, boczek. No boczku <laughs> dużo nakroiłem, nakroiłem sobie go trzysta gramów, możecie tą porcję zmniejszyć o połowę spokojnie. Ja robię takie naprawdę na maksa. I mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów e, serka, to jest w sumie twaróg, u nas się na to mówi, w poznańskim jest to twaróg śmietankowy. No i mam tutaj oczywiście odpowiednią ilość koperku, zużyję około połowy. Dobra, więc zaczynajmy. Cały przepis jest bardzo prosty. Biorę patelnię, wrzucam tutaj boczek. Naprawdę jest go sporo i mówię, jak chcecie, połowa mniej, jeśli nie, dawajcie ile macie. Tylko pokrójcie go tak drobno, jak ja mam pokrojone, z tego względu, że on się fajnie nam tutaj wysmaży i o to właśnie chodzi. Wstawiam na, yy, wstawiam na kuchenkę, nie za silny ogień i niech się to ładnie nam wytapia. A w tym czasie przygotujemy ziemniaki. No i zaczynamy, zaczynamy pracować z ziemniakami. No i teraz tak, jak już powiedziałem, ziemniaki mam młode, one są bardzo dobrze wyczyszczone. Ja takie ziemniaki czyszczę szczotką, taką, takim druciakiem do garów, zaraz wam pokażę. Takim zmywakiem, tylko po prostu pamiętajcie, żeby był nowy. I takim zmywakiem pod bieżącą wodą je czyścicie, jest elegancko. No i ziemniaki kroimy w nie za grubą kostkę, ale też nie za drobną, ok? Żeby to też nie było za drobno, więc taką kostkę, zobaczcie. Ja mam to mniej więcej, o tego jeszcze nie przekroiłem, taką kostkę e, to kroimy. Zobaczcie, tak to wygląda. I do miski. W tym czasie e, ten boczek nam się wytapia. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ale muszę się tutaj uporać z tymi ziemniakami, bo to jest taki naprawdę szybki proces. Się nie ma z tym co bawić. Ok, ziemniaki ubrane, idziemy na kuchenkę, zobaczcie, jak to się tam teraz smaży. No i zobaczcie dalszy proces robienia tej sałatki. No i zobaczcie, boczek pięknie wytopiony. Zobaczcie, bajera, normalnie bajera. Ja go sobie tutaj ściągnę na osobną miskę, ale bez tłuszczu.
Muszę wszystko wyciągnąć, bo jak będzie tutaj dłużej na patelni, to się po prostu spali i będzie gorzki, a nie o to chodzi. Dobra, odstawiam. I teraz na ten tłuszcz, na ten słony tłuszcz, bo to jest wszystko wytopione z tego boczku, wchodzi, wchodzą ziemniaki. I smażymy. Co jakiś czas, to będzie trwało około, ja wiem, dwudziestu, dwudziestu minut, tak gdzieś będzie trwało. Co jakiś czas przychodzimy, trochę przewrócić je i smażymy. To jest duża patelnia, także tu kilogram ziemniaków spokojnie mi wszedł. Przy okazji popijamy sobie sok z czerwonego buraka. Polecam serdecznie, ten akurat jest kiszony. No i smażymy. A, przy okazji, bo ten tłuszcz jest bardzo słony, bo boczek był słony, ale jeszcze ziemniaki lubią wpijać tą sól. To jeszcze posolimy delikatnie. Także tu smażymy, albo patelnią przewracamy, albo taką łyżką. Ogień nie za duży, ja go za troszeczkę zmniejszę, żeby się nie spaliły z wierzchu, a w środku były surowe, nie? Także wiecie, no musicie to, no trzeba tego chwilę popilnować i tyle. Można też na początku przykryć, one się wtedy uparują, szybciej będą w środku miękkie, no i wtedy tylko z wierzchu podsmażacie. No wybór należy do Was. Można też je podgotować i wtedy smażyć. Na przykład z dnia poprzedniego, gdybyście mieli e, ziemniaki z, po obiedzie. To jest też sposób ok, ale nie będą wtedy takie chrupiące jak te, takie surowe, usmażone na patelni. Więc polecam zrobić tak, ewentualnie jak chcecie, to przykryjcie na chwilę, będzie szybciej. A później podsmażcie bez przykrycia. Teraz ziemniaki nam się smażą, w tym czasie zrobimy sobie e, sos do tego, e, do tej sałatki. Wrzucam tutaj twaróg. I zrobię taką lżejszą wersję, zrobię wersję z jogurtem greckim. Normalnie by tutaj weszła śmietana, jeśli chcecie, może być śmietana, ale ser jest półtłusty, więc dodam tutaj e, jogurt grecki. Tym bardziej, że jeszcze tutaj będzie boczek. No a boczek, jak to boczek, też nie jest zbyt lekki, więc zrobię to na, jogurt, e, na jogurcie typu greckiego. Trzy łyżki. No, w sumie można już to też posolić. Nie za dużo. Pamiętajcie, boczek słony, ziemniaki będą miały swoją sól, także nie przesadzajcie z tą solą. Trochę też można i pieprzu dodać. Jeszcze może troszeczkę. Ok, jest i pieprz. Dobra. Dobra, no to teraz to trzeba rozgnieść i widelcem, i róbcie to widelcem.
Serek śmietankowy, on fajnie się, fajnie się tutaj, jakby, że powiem, rozpuszcza, no fajnie się go tutaj miesza. Ten zwykły półtłusty też jak najbardziej się nadaje, ale on jest taki bardziej grudkowaty, grubszy. Jeszcze dodam jogurtu. Chcę, żeby ta sałatka właśnie była taka gęsta. Wrzucę wszystko, mam dużo dodatków, więc nie mam co oszczędzać. czterysta gramów jogurtu greckiego tutaj weszło. Warto teraz sprawdzić, jak to smakuje. Może faktycznie troszeczkę soli, no ale to tak na końcu będziemy doprawiali. No jeszcze trochę soli by mogło tutaj wejść, ale na razie ze spokojem, bo tych, tych słonych rzeczy tutaj, tych dodatków trochę jeszcze będzie. Więc jak sos mamy zrobiony, a ziemniaki, no jeszcze, to jeszcze trochę, jeszcze trochę, one już zaczynają się robić miękkie, ale jeszcze im tam trochę brakuje. Pokroimy sobie ogórki małosolne. I to jest ten następny słony, słony dodatek, więc mówię, lepiej, żeby ten sos na początku nie był za słony. Kroimy niedużą kostkę. Widoczną, ale nie za dużą. Żeby to się fajnie, przyjemnie jadło. Okej, okej, ogórek pokrojony. Mam tutaj jeszcze dwie szalotki. Fajna, delikatna cebulka. Ją specjalnie drobno nie musicie kroić, bo jest, no ona jest bardzo, bardzo przyjemna, bardzo łagodna w smaku. I dodajemy tutaj. Znowu mieszamy, ale już teraz do mieszania wezmę łyżkę. Bo już twaróg jest taki trochę rozdrobniony, to już teraz można to sobie fajnie łyżką wymieszać wszystko. O. No i teraz możemy tutaj wrzucić sobie boczek. Troszkę boczku zostawię na przystrojenie tej sałatki na samym koniec, na samą górę, bo tutaj wszystko się wmiesza i nie będzie za bardzo widoczne.
No ja to wszystko przykrywam, bo tu jakaś mucha się dostała do domu, więc, więc nie mogę, nie mogę jej wytropić, więc wszystko mam poprzykrywane. Ale tutaj mam koperek, koperku nie żałuję. Ale on pięknie pachnie. Koperku nie żałuję, ale też z koperkiem nie przesadzajcie, bo jak przesadzicie mocno, mocno z koperkiem, to on może stać się w daniu gorzki. Ale myślę, że taka ilość to jest ilość odpowiednia na kilogram ziemniaków. Ziemniaki już są, no już prawie są usmażone, ale jeszcze trochę je tam podsmażam. Już są miękkie, ale chcę, żeby były bardziej podsmażone jeszcze. Już bez tych ziemniaków jest dobre. Mhm. Okej. No i dobra, to teraz biorę jakąś ładniejszą miskę. Ten cały gęsty sos przykładam do tej ładniejszej miski, w tej, w której to podam. Rozsmaruję to na dnie grubą warstwą, tak. Będzie taka nieoczywista sałatka. Może być to jako danie obiadowe ze spokojem. Naprawdę się tym najecie. Można do tego jeszcze jajko usmażyć i obok położyć sobie na talerzu koło tej sałatki. Będzie tylko lepiej. No i teraz ziemniaki. No one jeszcze są gorące. Okej. Teraz do tej sałatki dodamy tylko jeszcze tego boczku, który mi tutaj został. Delikatnie. Ok. No i zobaczcie, tak ta sałatka ziemniaczana wygląda. Naprawdę myślę, że efekt jest naprawdę świetny. No i w smaku też na pewno super. Zaraz sobie ją skosztuję. No i teraz sobie spróbuję.
Bardzo dobra sałatka, pyszna sałatka. Ten boczek tutaj takiego, takiego kopa, ale to jest dobre. Mm. Słuchajcie, kochani, gorąco polecam, to jest wspaniałe. Ona mi troszeczkę wystygła teraz, niestety w ogóle nie jest gorąca, jest taka akurat. Powiem wam, to smakuje świetnie. Naprawdę to jest petarda, naprawdę super sprawa. Nie oczekiwałem, że to będzie aż tak dobre. Słuchajcie, polecam serdecznie. Zapraszam na mój kanał do gotowania wspólnie ze mną. Zapraszam na mój sklep Damian Kuchnia od kuchni kropka p l. Polecam to wszystko, naprawdę pycha, pycha, pycha. Świetna sprawa, na zimno, coś wspaniałego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.